Omijanie kontroli bezpieczeństwa na lotnisku. Klonowanie kluczy U2F, 10 milionów za informacje o kilku Rosjanach oraz Telegram wprowadzający cenzurę i nieusuwalne dziury w popularnych routerach D-Linka. Zaczynamy. Zanim przejdziemy do tego, co w minionym tygodniu wydarzyło się w cyber, pozwólcie, że powiem: To jak ciepło przyjęliście pierwszy odcinek POCA i ogólnie sam pomysł cotygodniowych podsumowań wydarzeń w świecie cyberbezpieczeństwa, no to przerosło moje największe oczekiwania.
Wow.
Poprzedni film wbił 60 tysięcy odsłon w 5 dni, a Ferrero Art zaoferował nawet zrobienie nam czołówki. Doszło też 1,5 tysiąca nowych subskrybentów do naszego kanału, a z reklam spłynęły nam oszałamiające $24. Dlatego wyłączyłem reklamy <laughs> pod tym odcinkiem, bo
Panie, daj pan spokój.
szkoda waszych nerwów dla takiego pieniądza. Jeśli chcecie jakoś wspomóc, pomóc niebezpiecznikowi, no to po prostu kupcie sobie coś w naszym sklepiku. Link widzicie teraz w prawym górnym rogu ekranu. A najlepiej kupcie bilet na wykład Jak nie dać się zhakować, z którym to wykładem już niebawem odwiedzimy kilka polskich miast. Warszawę, Kraków, Łódź, Poznań, Wrocław i chyba Gdańsk. Jeśli chcecie zobaczyć fragmenty tego wykładu, to rzućcie okiem na filmik, link pojawi się także w opisie. A już tak zupełnie szczerze, ode mnie, prosto z serca, ten materiał to jest prawdziwa petarda. Coś, z czego jestem niesamowicie dumny i coś, nad czym osobiście pracowałem, co osobiście udoskonalałem przez ostatnie 6 lat. W 3,5 godziny tego wykładu uczestnik otrzymuje wszystko, co dziś musi wiedzieć o cyberbezpieczeństwie. W zasadzie każda osoba. Podajemy te informacje tak, że no spokojnie zrozumieją to także osoby nietechnicznie, więc spokojnie można przyjść z rodzicami albo dziadkami. W trakcie wykładu pokazujemy ataki na żywo, na publiczności, no i nie brakuje humoru. Zresztą wielu uczestników nazywa wprost ten wykład najlepszym IT security stand-upem, na jakim kiedykolwiek byli. Zresztą kto był i nas teraz ogląda, niech da znać w komentarzach. Dodam jeszcze, że średnia ocen z tego wykładu to aż 9,34 na 10. Mówię aż, bo w poprzednich edycjach tego wykładu udział wzięło prawie 100 tysięcy osób, więc wykręcenie takiej średniej, no to jest nie lada wyczyn. Mam nadzieję, że zobaczymy się na sali z tymi, którzy jeszcze w tym wykładzie udziału nie brali. A jeśli może się tak zdarzyć, że masz za daleko do miasta, w którym będziemy z tym wykładem, no to w sklepie znaleźć można także różne, w tym bezpłatne, nagrania szkoleń, które tematyką po części pokrywają fragmenty tego, co znajduje się w wykładzie Jak nie dać się zhakować. No i specjalnie dla tych, którzy dotrwali do końca tej informacji o wykładzie, informuję, że do wtorku włącznie z kodem POC2 macie aż 50% zniżki na część nagrań ze sklepu, no i 15 ziko mniej na bilety na wykład Jak nie dać się zhakować.
A teraz przejdźmy do newsów. Zaczynamy od możliwości klonowania kluczy yubikey. Jak to zrobić, opisali badacze z Ninja Lab, ale nie wpadajcie w panikę i nie przewiercajcie jeszcze waszych kluczy, bo ten atak to typowy atak akademicki, widowiskowy i wykonywalny, ale wymaga spełnienia tak wielu warunków, że w zasadzie przestaje być jakkolwiek praktyczny w rzeczywistym świecie. W skrócie, normalni ludzie nie muszą się nim w ogóle przejmować, bo w zasadzie dotyczy on bardzo wąskiej grupy osób, co zresztą odzwierciedla punktacja CVSS dla tego ataku. Jest to zaledwie 4,9 na 10. Co więc takiego musi zrobić atakujący, żeby komuś sklonować klucz yubikey? No sporo rzeczy. Przede wszystkim ten atak nie jest możliwy do przeprowadzenia zdalnie. Atakujący na początku musi w ogóle wyłudzić od właściciela klucza, który chce sklonować, login i hasło do któregoś z serwisów, w którym ten klucz jest skonfigurowany. Następnie atakujący musi oczywiście niepostrzeżenie ukraść ofierze ten klucz i mieć go w posiadaniu przez co najmniej kilka minut, a w rzeczywistości, jak za chwilę zobaczycie, zdecydowanie więcej czasu. Wreszcie atakujący musi ten klucz podłączyć pod specjalistyczną aparaturę, a dokładniej oscyloskop, którym przeanalizuje zmianę w polu elektromagnetycznym podczas pracy klucza. Badacze wskazali, że poza kosztującą ponad 11 tysięcy dolarów aparaturą potrzebna jest też specjalistyczna, bardzo wąska wiedza z obszaru kryptografii, co dalej zawęża jakby grono osób, które mogą ten atak przeprowadzić. I co więcej, i to jest właśnie powód, dla którego moim zdaniem nikt normalny tego ataku nie będzie przeprowadzał, aby móc analizować pracę klucza, aby móc go w ogóle podpiąć pod ten oscyloskop, atakujący musi zniszczyć jego obudowę, po to, żeby dostać się sondą do chipa. I jeśli atak miałby być udany, no to powinien być niepostrzeżony, a zatem później należałoby po tym ataku tę obudowę jakoś odtworzyć w zasadzie od zera, tak żeby właściciel klucza nie zorientował się, że coś tutaj jest nie tak. I wydaje mi się to bardzo trudne do realizacji. Co więcej, może się okazać, że w niektórych przypadkach atakujący będzie musiał poznać dodatkowy PIN poza loginem i hasłem, a więc jest to dodatkowy warunek. No i jeszcze na ten atak podatnych jest, w zasadzie od tego powinienem zacząć, 7 wariantów kluczy, które produkowane były przed majem 2024 roku i mają firmware poniżej 5.7. Ten firmware można sprawdzić aplikacją, którą teraz widzicie na ekranie. Biorąc to wszystko pod uwagę, no moim zdaniem nawet służbom nie będzie się chciało takiego ataku przeprowadzać, no bo przecież zdecydowanie prościej jest komuś po prostu gwizdnąć na chwilę klucz,
Nie mam kluczyka. Twój pech.
I zamiast niszczyć obudowę tego klucza i go klonować, no to po prostu użyć tego podkradzionego klucza, przy jego użyciu zalogować się na konto ofiary, no i dodać własny klucz, klucz atakującego jako drugi, no albo po prostu zapisać ciasteczko z tej sesji uwierzytelnionej ukradzionym kluczem. Większość osób przecież nawet nie zauważy, że przez chwilę nie ma klucza, a co gorsza, na taki atak pożyczenia klucza podatny jest absolutnie każdy klucz U2F, każdego producenta, niezależnie od wersji firmware'u, którą ma wgrany, o ile ofiara oczywiście spuści go z oczu. Dlatego moja rada jest taka. Jeśli kiedyś ktoś poprosi was o pokazanie waszego klucza yubikey, no to nie róbcie tego. W zasadzie to najlepiej od razu strzelcie taką osobę z liścia w twarz, bo przecież jeśli to ktoś, kto chce sklonować wasz klucz, no to znaczy, że już wcześniej musiał was sfiszować i zna wasze hasło. A uderzyć w ryj phishera to sama radość i przyjemność. No ale wiem też, że wśród was nie brakuje paranoików. No i dobrze. No i dla paranoików mam następującą radę. Zawsze możecie skorzystać ze starej szpiegowskiej sztuczki, a mianowicie pomalować obudowę swojego klucza U2F lakierem do paznokci, ale z brokatem. No nie ma bata, że ktoś po zniszczeniu takiej obudowy odtworzy dokładnie ten sam układ brokatu. I jeśli kogoś interesują szczegóły techniczne ataku, to znajdzie je w artykule na Niebezpieczniku. Link jak zwykle w opisie. Dodam także, że problem leży tak naprawdę w bibliotece kryptograficznej, z której korzysta nie tylko firma Yubico, ale wiele innych firm. Więc na dniach możemy się spodziewać kolejnych doniesień o kolejnych podatnych na klonowanie urządzeniach. Czy będą to portfele kryptowalutowe?
Nie wiem, choć się domyślam.
Podsumowując, z kluczy U2F, nawet w tej wersji podatnej na klonowanie, dalej spokojnie korzystajcie, bo wciąż tak samo skutecznie chronią one przed phishingiem. A jeśli nie wiecie w ogóle, co to są klucze U2F i dlaczego jest to jedyna metoda uwierzytelnienia, która gwarantuje 100% odporność na ataki phishingowe, tak przecież popularne, no to rzućcie okiem na mój 7-minutowy film, w którym wszystko bardzo przystępnie tłumaczę. Bez obawy, ten film jest naprawdę spoko, tylko miniaturka jest kretyńska. Ustawię ten film, żeby pojawiał się w polecanych pod koniec tego filmu, więc w zasadzie to teraz nie musicie nic robić, dotrwajcie tylko do końca i później kliknijcie w odpowiedni kafelek. A tematem numer 2 dzisiaj jest Michael Smith, którego oskarżono o bardzo sprytne oszustwo z wykorzystaniem AI. Gość razem z kolegami, i to już od 2018 roku, tworzył przy użyciu narzędzi do generowania muzyki tysiące piosenek, a następnie wgrywał je na popularne platformy streamingowe takie jak Spotify, YouTube czy Apple Music.
Później wykorzystywał boty do odsłuchiwania tych dokładnie piosenek. Dlaczego? No bo platformy płaciły mu, jako autorowi, za każde odsłuchanie. Ten proceder przyniósł mu aż 10 milionów dolarów. Zapamiętajcie tę kwotę, bo w tym odcinku pojawi się ona jeszcze kilka razy i będzie elementem małego konkursu, o którym powiem coś więcej na koniec dzisiejszego odcinka. Pozostając przy liczbach, jeśli kogoś zastanawia, ile piosenek trzeba dziennie przesłuchać, przestreamować, aby w rok zarobić milion dolców, no to odpowiedź brzmi 661 440. Za to oszustwo panu Michaelowi grozi do 20 lat. A jeśli jesteście ciekawi, czy macie swój udział w wyłudzonych przez niego milionach dolarów od platform streamingowych, no to rzućcie okiem, czy kiedykolwiek słuchaliście piosenek zespołu Calm Force albo innych, które teraz pojawiają się na ekranie. A wiecie, co jeszcze pięknego może pojawić się na ekranie? Fajerwerki. Sprawdźcie. Wystarczy, że klikniecie teraz na suba w górę naszemu kanałowi. Może nawet odegra się jakaś muzyczka wygenerowana przez AI. Kto wie. Pozostańmy w temacie sztuki. Teraz zajmiemy się teatrem. Teatrem bezpieczeństwa, czyli tak bardzo logicznym i szczelnym procedurom kontroli pasażerów na lotniskach. Dwójka badaczy znalazła dziurę SQL Injection w systemie informatycznym amerykańskiej Agencji Bezpieczeństwa Transportu, TSA. To są ci kolesie, którzy prześwietlają was do naga i grzebią wam w bagażach, kiedy lecicie do Stanów Zjednoczonych. Ta dziura znajdowała się w systemie, który służył do rejestracji personelu pokładowego. Badacze po prostu wpisali do URL-a na stronie apostrof or 1 równa się 1 w loginie, no i apostrof nawias or MD5 z jedynki równa się MD5 z jedynki jako hasło. No i zalogowali się do systemu jako administrator. Następnie dodali swoje nazwiska na listę zaufanego personelu, a to w konsekwencji umożliwiło im przejście przez kontrolę bezpieczeństwa bez jej przechodzenia.
Rozumiecie to?
Bardzo interesuje mnie, czy podobne serwisy można znaleźć na lotniskach w Polsce. Może ktoś wie, jeśli tak, dajcie znać. A gdyby ktoś zastanawiał się, na co jeszcze w 2024 roku pozwala leciwy atak SQL Injection, no to odsyłam do wtyczek WordPressa, a dokładniej do bardzo popularnego pluginu WooCommerce, bo w nim właśnie też w tym tygodniu znaleziono SQL Injection, który można było wykorzystać do kradzieży danych z ponad 100 tysięcy serwisów na WordPressie.
Część z tych serwisów pewnie dalej jest niespatchowana, niezaktualizowana, więc jeśli macie jakiegoś znajomego z WordPressem, no to upewnijcie się, że on już się załatał. Dajcie mu znać o tym błędzie. A jeśli mowa o łataniu, to wiecie, kto nigdy się nie załata? D-Link. Jeśli macie routery DIR 846, to zostaniecie z luką bezpieczeństwa na zawsze, bo D-Link odpowiedział badaczom, którzy wykryli 4 bardzo poważne podatności w tych routerach, że ich nie usunie, dlatego że w tym modelu skończył się już czas wsparcia. A jak poważne są te dziury? No są bardzo poważne. W zasadzie każda z nich pozwala na zdalne wykonanie kodu na routerze i przejęcie nad nim kontroli. Jeśli więc wciąż korzystacie z takiego routera, no to pora go sflashować jakimś alternatywnym firmware'em, na przykład DDWRT. A tak z ciekawości, to dajcie znać w komentarzach, kto z was kiedykolwiek flashował swój router jakimś nieoficjalnym firmware'em. No i czy to było DDWRT, czy może Tomato. A wracając do D-Linka, no mam nadzieję, że kiedyś w ogóle doczekamy się takiego ogólnego prawa dotyczącego wszystkich producentów, nie tylko D-Linka, które będzie nakazywało wydawanie aktualizacji bezpieczeństwa, nawet jeśli sprzęt jest już poza oficjalnym okresem wsparcia. Bo niestety producenci bardzo często arbitralnie wybierają sobie jakieś daty na koniec cyklu produktu, no i potem rżną głupa, że już nic nie mogą zrobić, bo ten produkt jest po prostu za stary. No by takie prawo kiedyś zostało wprowadzone. A skoro jesteśmy przy rżnięciu głupa, no to bohater pierwszego odcinka Poca, Telegram, przestał rżnąć głupa i usunął wiele treści z kanałów, na których publikowano deepfake'i dla dorosłych z wizerunkami koreańskich kobiet. Telegram przeprosił nawet koreańską policję za to, że tak późno zareagował na jej żądania i przekazał im nawet dedykowany adres e-mail, pod który koreańskie służby w przyszłości mogą się zwracać z podobnymi prośbami. A mówili, że zatrzymanie Durowa niczego nie zmieni. Czyżby jednak ktoś z ekipy Telegrama wybierał się niebawem do Korei i jednak postawił na spokojne spożywanie kimchi zamiast pobyt w więzieniu? Więzienie za to grozi kilku Rosjanom. I ten odcinek Poca kończymy potężnym kopniakiem, jaki Amerykanie sprzedali Rosjanom, a w zasadzie dwoma kopniakami. Zacznijmy od pierwszego, czyli od ujawnienia danych pięciu oficerów rosyjskiej jednostki wywiadu wojskowego numer 29155, która zajmuje się cyberoperacjami. Twarze tych cybergagatków widzicie teraz na ekranie, a jak ich rozpoznajecie, któregokolwiek z nich, no to dajcie znać, bo USA za informację na ich temat oferuje aż 10 milionów dolarów. Amerykanie oskarżają tę piątkę o ataki na Ukrainę i inne kraje NATO.
Jedną z przeprowadzonych przez tą grupę operacji miał być atak o nazwie, czy operacja o nazwie Whispergate. To jest operacja, o której informowaliśmy na łamach Niebezpiecznika 15 stycznia 2020 roku, czyli jeszcze przed startem inwazji Rosji na Ukrainę. Atakujący Rosjanie próbowali wplątać nawet Polskę w ten konflikt, publikując na przejętych, zhakowanych stronach kilkunastu ukraińskich ministerstw obrazek ze sfałszowanymi metadanymi, które wskazywały na Sztab Generalny Wojska Polskiego w Warszawie. Link opisujący ten skądinąd bardzo ciekawy atak znajdziecie oczywiście w opisie pod tym filmikiem. Drugi z kopniaków amerykańskich mniej dotyczy takiego klasycznego hackingu, a bardziej operacji wpływu w cyberprzestrzeni, znaczy nie mówiąc wprost propagandy. Rząd USA bodajże w środę ujawnił dokumenty dotyczące wpływu Rosjan na bieżącą kampanię prezydencką w Ameryce. Rosjanie wpływali już na poprzednie kampanie, no i okazuje się, że nie przestali po tym, jak zostali przyłapani poprzednim razem. Teraz też próbują budować swoją narrację, czy też narzucać tą swoją narrację Amerykanom. Z dokumentów ujawnionych przez Amerykanów wynika, że podatni na wpływy Rosjan byli prawicowi blogerzy. Co za niespodzianka. Oni byli zatrudnieni w firmie, której nazwy co prawda nie podano, ale bardzo łatwo da się ją ustalić. Jest to firma Tenet Media i ci blogerzy, ci twórcy, to co robili, no to nagrywali protrumpowe filmiki i dostawali za to od Rosjan od 100 do 400 tysięcy dolarów za jeden filmik. Łącznie Rosjanie mieli przekazać za tworzone w ten sposób przez Amerykanów treści polityczne 10 milionów dolarów. Rząd USA wydał oczywiście akt oskarżenia w tej sprawie. Nałożył też sankcje na firmy, przez które prane były i przekazywane środki oraz przyblokował wizy pracownikom, którzy w tych firmach byli zatrudnieni, którzy z tymi firmami są powiązani.
Kurwa, już było dobrze! Kurwa, już było dobrze! Pierdolę!
Zdjęto też kilkadziesiąt serwisów internetowych z domenami typosquattingowymi, czyli takimi, które są bardzo zbliżone do prawdziwych domen, prawdziwych serwisów informacyjnych w Stanach Zjednoczonych. Na tych kilkudziesięciu domenach Rosjanie prowadzili swoje serwisy informacyjne, no i oczywiście one były wypchane po brzegi rosyjską propagandą. Przyłapani na finansowaniu przez Rosjan blogerzy teraz tłumaczą się, że oni nie wiedzieli, kto im płacił za te filmiki.
Nie widziałem, nie wiem, nie znam go wcale.
Które no między innymi na przykład oskarżały Ukrainę za atak terrorystyczny w sali koncertowej w Moskwie, albo amplifikowały inne treści tworzone przez Rosjan i publikowane między innymi na tych kilkudziesięciu stronach. Mnie natomiast najbardziej interesuje, czy kiedyś wyjdzie na jaw podobna lista opłacanych przez Rosję blogerów i dziennikarzy, ale z Polski. Bo jeśli chodzi o polityków, to tego, którzy z nich są opłacani przez Rosję, można łatwo się domyślić. No i to chyba byłoby na tyle w drugim wydaniu Poca. Teraz pora na konkurs. Pierwsza osoba, która podeśle na adres e-mail 10@niebezpiecznik.pl informację, ile razy i w których sekundach w tym odcinku padł zwrot 10 milionów, wygrywa bilet na wykład Jak nie dać się zhakować, o którym opowiadałem na początku. Przy okazji gratulacje dla zwycięzców konkursu z poprzedniego odcinka. Bardzo szybko namierzyliście, że chodzi o Glasgow i, co niezmiernie mnie cieszy, niektórzy w ogóle nie użyli do tego celu analizy cienia ławki. No więc brawo. Na koniec, jak zwykle, dla tych, którzy chcieliby jeszcze więcej newsów, no to zapraszam was na naszego Twittera, tam zawsze jest więcej informacji. W tym tygodniu pisaliśmy m.in. o firmie, która pobiera wasze zdjęcia z profili na mediach społecznościowych, nie tylko z Facebooka, a następnie odsprzedaje dostęp do tych zdjęć organom ścigania, które mogą przeszukiwać bazę tych zdjęć, korzystając z cech biometrycznych. Więcej o tej firmie na naszym Twitterze. Wypuściliśmy też CyberAlert, który ostrzegał o wiadomościach od polskiego rządu, po kliknięciu w które mogliście stracić pieniądze. Wiadomości oczywiście były fałszywe, bo przecież prawdziwy polski rząd nigdy by was nie okradł. Prawda? Jeśli dotrwaliście do tego momentu i ten odcinek wam się podobał, to mam dwie prośby. Prośba zerowa. Dajcie lajka i zostawcie suba, jeśli nie chcecie przegapić kolejnych odcinków. Wygląda na to, że jeszcze kilka ich zrobię. Prośba pierwsza. Jeśli chcecie wspomóc niebezpiecznika, no to przypominam, wpadnijcie na nasze wykłady Jak nie dać się zhakować niebawem w największych polskich miastach. Link do zakupu biletów jest teraz na ekranie, a jeśli już byliście na tym wykładzie, no to kupcie bilet znajomym jako prezent. Pamiętajcie też o kodzie zniżkowym POC2. I prośba trzecia, ostatnia. Napiszcie proszę w komentarzach nazwę dania, które jedliście jako ostatnie przed obejrzeniem tego filmu. Te komentarze wykorzystam do konkursu za tydzień, więc na razie nic o tym nie powiem. Dzięki i do zobaczenia w kolejną niedzielę. Cyberbezpiecznego tygodnia.